Hejka widzowie, dzisiaj podłoga to lawa.
Tylko posłuchajcie, ja mam pomysł. Mówimy, jak na przykład co 30, co 10 minut będziemy się zmieniać i ta osoba będzie mówić. Nie, po prostu mówimy podłoga to lawa w jakimś miejscu, kiedy chcemy. Więc na przykład idziemy sobie na przykład do pokoju i nagle podłoga to lawa. 5, 4, 3, 2, 1 i później 5, 4, 3, 2, 1.
Lawa. Lawa!
No, podłoga to lawa.
No dobra.
Dobra, to po prostu idziemy sobie i w każdym momencie każdy może powiedzieć.
Siemanero 320, Hania niestety poszła sobie do sklepu, bo my teraz zostajemy sami w domu. Ogólnie. Więc nie będzie żadnych dźwięków.
I testujemy coś takiego. Ja testuję. I Szymon.
Ice tea mamy jakąś.
Szymon wziął mniej.
Hania, pożegnaj się z widzami. Dobra, czekajcie chwilę. Idziemy siku i zaczynamy podłoga to lawa. Dobra, jesteśmy kochani. Teraz ogólnie jestem w słuchawkach. No ogólnie to mam je podłączone do telefonu. Nie wiem, czy mnie widać. Hello!
Nie pokażę.
Dobra, i tu mamy pimpa, który nie wiem gdzie jest, ale Walliego mamy. Ale my w sumie zaczynamy podłoga to lawa. Będzie po całym domu podłoga to lawa.
I mówimy to w niespodziewanym momencie i mówimy tak. Podłoga to lawa! 3, 2, 1. I później trzeba trzymać z 5 minut tą pozycję.
Dobra. 5 sekund.
5 sekund. 5 sekund. Przepraszam.
3, 4. Podłoga to lawa!
Nie, najpierw podłoga to lawa, a później 3, 4.
Podłoga to lawa! Dobra, jesteśmy na kanapie, jakby co?
4, 3, 1.
2, 1.
Dobra. Idziemy. Podłoga to lawa!
Dobra, jesteśmy tu.
Jesteś?
3, 2, 1. Koniec podłogi, jestem.
Ej, w ogóle... Oni naprawdę wyjechali?
Tak, wjechali.
Podłoga to lawa! 3, 2, 1.
Dobrze. Widzowie, a teraz podpowiadamy jeszcze na pytanka u mnie w komentarzach, bo pobierzemy sobie pytanka jeszcze z widzami.
No, na chwilę zatrzymujemy.
Nie, bardziej wam pokażemy te pytanka. Więc oglądajcie i patrzcie do samego końca. To jest taki pierwszy film prawdziwego, co nie, Zośka?
No.
Od Boga to lawa to chyba takie dwie rundki jeszcze zrobimy potem. A teraz poodpowiadamy pytanka na moim tablecie. Tablecie, okej. Mój kanał. Patrzcie, jesteśmy tu. Oj, oj, oj.
Okej, jesteśmy. Ładuje się. Oj, dziękujemy wam za taką aktywność. Za taką aktywność, za tyle subów. I w ogóle za takie TVE, w ogóle to mi samo to wyskoczyło na tablecie. <laughs> No ale już nie, bez przedłużania czytam komentarz, który był pod jakimś jednym filmie. Tylko muszę znaleźć. Tutaj widziałem komentarz.
A nie, jednak nie.
Tutaj nie poczytamy komentarzów, ale mogę wam przeczytać, bo znowu nie da się pokazać komentarzów, bo boję się, że tam pokażę jakąś datę urodzenia, więc teraz wam ogólnie pokazuję, co tu piszę. Ile masz lat, Szymon? Ja mam 9, Zośka ma 10.
Ja mam 10.
Niedługo mam 10, Zosia ma 11.
A Hania ma 6.
6. No. Dobra, już nie odpowiadamy na pytanka. O, i ocencie ten film od 1 do 10.
W komentarzach.
Czas na następną zabawę. Jaka to będzie następna zabawa? A Q&A właśnie minęło. O. Ło, co robimy?
Tak.
Jaką rundkę? Sprawdzimy, co się dzieje na TikToku może. Zobaczmy, co moja siostra robi na TikToku. O, to jest jej iPhone, iPhone 13 Pro Max. I zobaczmy, o, to jest jej tapeta. O, jest na Robloxie.
Labu.
Zobaczymy, co ona ma. I może jej lekkiego pranka zrobimy.
Może? Zróbmy.
Może zdejmiemy jej włosy.
I zmienimy ubranko. Albo ciało.
Nie, ubranko.
A nie, ciało nie, ciało nie. Ubranko.
I zmienimy jej włosy. Tylko nie mówcie jej na jej kanale. Okej.
O!
Dobra, zmienione. <laughs> Patrzcie, jakie ona ma skina. Muszę wam zaprezentować, moi kochani. Każdy jej teraz zazdrości. <laughs> Nie?
No.
Piszcie, na ile jej oceniacie tego skina, bo mi się spoko jest. Nie no, żartowałam tak się.
I trochę brzydki z tymi włosami i tą koszulką, nie?
Ogólnie to będziemy teraz... Ogólnie to teraz... Napiszcie, czy lubicie orbitki w komentarzach, bo my nie lubimy z Zosią orbitki.
Ja nie lubię tego smaku. Lubię smaki, ale nie smak.
Arbuzowy lubię. Tylko arbuzowy.
Ja lubię tak szczerze, no tak borówkowy i arbuzowy.
Tak, borówkowy i arbuzowy.
Bardzo.
Bardzo dobre są.
No. I mango, i mango.
Patrzcie, jakie mamy picia. Dzisiaj będziemy go testować, bo jeszcze go nie piliśmy, naprawdę. Serio? No dobrze, dobrze, dobrze.
Ale to chyba później.
No, teraz mamy jakieś Funko Popy, jak to tam się nazywa? Moje stare zabawki. Dobra, nie, to są kolczyki mojej siostry.
Tu powinno być Funko Pop. Nie czytaj, bo to jakaś umowa.
A to jest... Nie, to jest od pizzy.
Patrzcie, jakieś zabawki mini.
Ale słodziak.
<laughs> Pieseł. Pakuj go tu. Zrobię wam prezentację naszych zabawek. To było jakby 2 lata temu to zbierałem. Jakiś czejsik. Powtórka. To trafiła moja siostra, jakieś rzadkie. Willy Wonka, którego znalazłem u siebie w szkole. <laughs> Nie wiem, ale śmieszny. I ten pies.
Dużo.
Taka kolekcja. Wbiłaś to czy nie? Tam wybiłaś to. Jakąś wodę tutaj mamy. <laughs> Ale nie wiem, czy to mojego psa woda. Pokażemy wam mojego pieska. Wiłuś.
A ja w tym czasie idę do łazienki.
Łołuś. Woluś.
On pewnie jest przed drzwiami.
Pimpuś.
Przed drzwiami pewnie.
Pewnie jest. Patrzcie, jak sobie leży mały. Nie widzicie pewnie. To wam go tak pokażę. Patrzcie, jaki piękny. Patrzcie, jaka piękność. Piękny jest, co nie Zośka? Takiego pieska kupiliśmy sobie. No jakby to jest nasz taki, no wiecie, ja mieszkam naprzeciwko Zośki, bo to jest moja kuzynka. I mieszka też koło nas babcia, no i wiecie.
My mamy taki... My mamy dom bliźniak.
Taki budowiec.
My mamy bliźniaka dom.
Tak.
Ogólnie, nie?
No takiego tak blisko, bo...
Bliźniaka, bliźniaka. To się nazywa bliźniak.
Blisko mamy naszą koleżankę Maję, potem jest nasza babcia, potem jest Zośka, a potem jest ja. Co nie?
Maja to taka git. Fajna jest, ale tak.
Tu mam naszą koleżankę. Pozdrawiam ją.
Pozdrawiamy ją.
Ją. I w sumie kogo jeszcze chcemy pozdrowić? Pozdrów kogoś ze szkoły. Kogo chcesz?
Pozdrawiam Łucja.
Łucję, powiem za tobie. Zuzię? To nie.
Średnio. Pozdrawiam bliźniaczki i Gabi.
No dobra. Jeśli to obejrzą, to pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam. <laughs> A ja bym chciał pozdrowić z mojej szkoły Maxa, w sumie to Michała.
I wszystkich fanów. Felicja. Filipa Piotrowskiego, Lenę. Lenę, moją najlepszą koleżankę, no taką koleżankę, dobrą koleżankę. Koleżankę i kogo, z kim ja się nagrywałem.
Ludzie taki smutny, bo jego pancio poszedł sobie.
Często. No smutny, czyli nasz tata. Patrzcie, jaki psiak. Pociusia.
Trzeba go obciąć.
Zostawcie mu lajka, to będzie szczęśliwy.
No. I wreszcie będzie szczęśliwy, bo to było kłamstwo. On nie czeka na tatę. On po prostu jest dzisiaj smutny bardzo, więc zostawcie dla niego lajka.
Patrzcie, nawet nie ma jedzonka, nawet wody nie ma. Głodny jest, musimy mu zrobić.
No. Ale to jak twój tata przyjdzie.
Czekajcie, zrobimy mu jedzenie, a ja zrobię cięcie. Dobra, po zrobieniu jedzenia on to już wszystko zjadł. Pusta miseczka, pusta miseczka. Tutaj mamy taki kwiatek. I ogólnie to teraz zrobimy wam room tour naszego mieszkanka. No ogólnie to ja mam takie dwa mieszkania, bo ja mieszkam w kilku mieszkań i po prostu. Tutaj mamy wózek. Tutaj ogólnie mamy Zośkę, która właśnie sprząta dla was specjalnie. I tutaj mamy jakieś piłeczki. Tutaj mamy naszą kanapę.
Jest mój tablet, mój tablet.
To jest Zośki tablet.
No.
Tutaj taki mamy pokój. To jest nasz pokój.
I to tego wcale nie było, tego nie widać. Tych nie ma, nie ma.
Tego nie ma, tego nie ma. Ogólnie widzowie, to dajcie suba, bo dobijamy 1500, to się, znaczy 1400. I no ogólnie to się bardzo cieszę, że taką dużą liczbę dobiliśmy.
No, jest bardzo dużo widzów jest na twoim kanale. Pozdrawiam od razu wszystkich.
Można... Wszystkich kocham, aż...
Oprócz jednej osoby, ale to takiej...
Jakiej?
Ostatnia litera imienia to jest... Nie, poczekaj. Przedostatnia.
Ostatnią powiedz dla widzów pytanie.
Nie, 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 nie. Pierwsza mogę powiedzieć.
Dobra.
Z. Nie pozdrawiam osoby na imienia Z.
Aha. Czyli chodzi o Zuzię. <laughs> Nie, no nie, bo no, nie można mieć tajemnic przed widzami. My was bardzo...
No tak, no wiesz, Zuzia, no po prostu tak jakby ja się czuję, że ty mi zabrałaś koleżankę Łucję. Tak się czuję, naprawdę. Więc dlatego.
Patrzcie, jaki Zosia ma pieska, patrzcie, jaki szczęśliwy taki będzie Olek, jak dostanie lajka.
<laughs> Jak zostawić
W takim razie my już się z wami żegnamy, chyba że jeszcze zrobimy part 2.
albo jakiegoś shortsa.
To jest jakby takie Q&A, nie wiem jakby tam.
Ej, pokaż, co ja robię na cieniu.
<laughs> Dobra widzowie, to my już się z wami żegnamy i to pierwszy film z prawdziwego życia, więc jest super, bardzo się z tego cieszę, a ja już się z wami żegnam.
Pa, pa!
Bajo, jajo!